Kwiecień to czas, kiedy Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłaca dodatkowe świadczenia roczne, czyli tak zwane trzynastki. Oddziały ZUS w Gdańsku i Słupsku wypłaciły ich prawie czterysta osiemdziesiąt tysięcy w łącznej kwocie ponad sześciuset milionów złotych. Do wypłaty powstały dodatkowe roczne świadczenia dla osób, które pobierają zasiłki i świadczenia przedemerytalne. Otrzymają one trzynastkę wraz ze świadczeniem do pierwszego maja. Pieniądze zostaną przekazane na pocztę dwudziestego siódmego kwietnia, a do banków dwudziestego dziewiątego kwietnia, także do uprawnionych trafią jeszcze przed majówką. Kwota tak zwanej trzynastki dla wszystkich jest taka sama i wynosi tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt osiem groszy brutto, czyli tyle, ile najniższa emerytura po marcowej waloryzacji. Po pomniejszeniu o zaliczkę na podatek dochodowy i składkę na ubezpieczenie zdrowotne, na rękę będzie to najczęściej kwota tysiąc sześćdziesiąt sześć złotych dwadzieścia cztery grosze. Trzynastka przysługuje uprawnionym między innymi do emerytury, w tym emerytury pomostowej, renty, renty z tytułu niezdolności do pracy, szkoleniowej, socjalnej, rodzinnej, rodzicielskiego świadczenia uzupełniającego z programu Mama cztery plus, nauczycielskiego świadczenia kompensacyjnego, zasiłku i świadczenia przedemerytalnego. Te osoby otrzymają trzynastkę, o ile trzydziestego pierwszego marca miały prawo do jednego z tych świadczeń. Jeżeli na ten dzień wypłata świadczenia była zawieszona, na przykład z powodu zbyt wysokich dodatkowych zarobków, to dodatkowe roczne świadczenie nie będzie przysługiwać. Do renty rodzinnej, która pobiera kilka osób, przysługuje jedna tak zwana trzynastka. Zakład podzieli ją na, w równych częściach na każdą uprawnioną osobę. Aby otrzymać dodatkowe roczne świadczenie, nie trzeba nic robić. ZUS wypłaca je automatycznie, bez potrzeby składania wniosku. Co ważne, trzynastka zwolniona jest od egzekucji komorniczych i innych potrąceń, nawet jeżeli pieniądze trafią na konto w banku. Świadczenie ma specjalny opis, dzięki któremu komornik łatwo je rozpozna nawet w przelewach.